A teraz nagroda za najwspanialszą nierealizację, czyli nagroda za niezrealizowany projekt dwudziestopięciolecia. A nagrodę w tej kategorii wręczy pani Anna Żmijewska, kierownik działu Technika Architektury Murator i redaktor naczelna dodatku Architekt Wnętrz. Zapraszam. A najważniejszy niezrealizowany projekt dwudziestopięciolecia to, słucham, Świątynia Opatrzności autorstwa Marka Budzyńskiego. Zapraszamy na scenę Marka Budzyńskiego i jego współpracowników, przedstawicieli biura, jeżeli są z nami na sali, zapraszamy serdecznie. A skoro tak, no to jest to nie tylko nagroda za nierealizację, ale także projektant nieobecny, tak jest. Oto prawdziwy niezrealizowania ciąg dalszy i puenta. Ale ja przeczytam uzasadnienie. Projekt, który przeszedł do historii polskiej współczesnej architektury nie tylko ze względu na formę, ale także proces wyłaniania, uznania, a następnie odrzucenia. Kontrowersyjny ze względu na nasycenie mistyczną i narodową, nie dla wszystkich, jak się okazało, czytelną symboliką, wyprzedzający swój czas romantycznym podejściem do kształtowania otoczenia i ekologicznym przesłaniem. Brawo!